Poniedziałek, drugiego lutego, witam serdecznie. Piotr Chudziński, Panorama Wielkopolska. Początek lutego to dla przedsiębiorców wielkie zmiany. Pełną parą zaczyna funkcjonować KSeF, czyli Krajowy System E-Faktur. To był ostatni dzwonek, aby przedsiębiorcy mogli przeszkolić się z nowego systemu, który ma ułatwić im wystawianie i przyjmowanie faktur. Koniec z fakturami papierowymi. Teraz wszystko będzie odbywać się w rzeczywistości wirtualnej, a do systemu dołączona jest specjalna aplikacja. Dla wielu właścicieli firm to zarówno krok w przyszłość, jak i wyzwanie.
No, trzeba w tę nowoczesność wchodzić, trzeba się, jakby można powiedzieć, dostosować. A poza tym wydaje mi się, że jak mamy tak bardzo fajnych, wspaniałych tutaj pomocników w Urzędzie Skarbowym, to myślę, że strach ma w duże oczy.
Między innymi po to, aby uspokoić przedsiębiorców, w minioną sobotę we wszystkich urzędach skarbowych w Wielkopolsce zorganizowano szkolenia.
Tutaj jest możliwość nie tylko wzięcia udziału w szkoleniu, ale również indywidualne porady, cała edukacja, wsparcie, pokazanie na aplikacji mobilnej, jak działa KSeF. Także mm, myślę, że warto było otworzyć drzwi otwarte, zrobić również dla pojedynczych osób.
Urzędnicy ostrzegają również przed oszustami. W sieci już pojawiły się platformy do złudzenia przypominające te, z których na co dzień powinni korzystać przedsiębiorcy.
Zawsze warto sprawdzać, z jakich źródeł pozyskujemy informacje i najlepiej szukać na rządowych stronach. W przypadku KSeF-u to jest oczywiście ksef podatki kropka gov kropka p l. Zawsze warto sprawdzić i upewnić się, bo mogą to być na przykład strony, które czy swoim strukturem adresu, czy układem strony przypominają tą stronę oficjalną.
Więcej o nowym systemie wystawiania faktur w programie na temat zaraz po Panoramie Wielkopolskiej. A my pozostajemy w tematyce przedsiębiorców i ich firm. Wielkopolska jest liderem w różnych dziedzinach, między innymi w odnawialnych źródłach energii. Jedna z firm zaprezentowała właśnie agregaty prądotwórcze zasilane energią słoneczną. Ta firma to dowód na to, jak wielki potencjał drzemie nie tylko w wielkich rekinach biznesu, ale również w rodzinnych firmach.
My firmę rodzinną prowadzimy już od wielu, wielu lat, zajmując się zupełnie innym produktem, produkcją materiałów poligraficznych. I tutaj w Wielkopolsce produkujemy materiały, które sprzedajemy praktycznie w całej Europie. Jesteśmy trzecim producentem na świecie takich materiałów, ale no, trzeba iść z duchem czasu, trzeba walczyć o ekologię.
On ogranicza zużycie paliwa o dziewięćdziesiąt procent. W przypadku modelu wodorowego nie wytwarza go wcale. I po prostu jest alternatywą lepszą, bardziej ekonomiczną, ekologiczną i z logistycznego punktu widzenia również lepszą w stosunku do tradycyjnych Agregatów. Większość tych agregatów jest naprawdę mm, wysokoemisyjnych, o przestarzałej konstrukcji, po prostu na paliwo diesla. Przypomnę, jest ich dwieście, ponad dwieście sześćdziesiąt tysięcy na rynku europejskim.
Wszystko, co zielone, firmy się odpychają, robią tylko to, co, to, co muszą, bo ta technologia jest droga. Natomiast nasza technologia jest rzeczywiście opłacalna już finansowo dla każdej firmy, która zastosuje nasz generator.
Naszym głównym klientem są w tym momencie budowy, infrastruktura, budowa dróg, gminy, urzędy miasta, miejsca, szpitale, miejsca, które potrzebują zapasowego zasilania, awaryjnego zasilania.
Nasz generator się doskonale sprawuje tam, gdzie nie ma właśnie infrastruktury energetycznej. W związku z tym e, nie mamy prądu, nie mamy możliwości przyłącza, tak? Zakład energetyczny nie daje przyłącza i tam e, stosujemy generator, czyli na przykład nowo oddany budynek, e, który trzeba już zasilić, a nie ma takiej możliwości, bo czekamy na przyłącze powiedzmy jeszcze trzy miesiące zakładu energetycznego. E, to jest też doskonały produkt dual use, czyli dla wojska, dla służb, wszelkiego rodzaju służb ratowniczych.
dziewięćdziesiąt procent ograniczamy zużycie paliwa. Jest to znacznie łatwiej dla, łatwiejsze dla wojska logistycznie yy, posiadanie takiego agregatu, ponieważ nie muszą aż tak często tego paliwa dowozić.
Jest bardzo dużo zastosowań naszych generatorów, przede wszystkim budowy. Tam, gdzie nie ma zasilania, albo to zasilanie jest bardzo drogie, czyli wielokrotnie zakłady energetyczne mają bardzo drogi prąd dla prowadzenia budowy, natomiast nasz generator eliminuje ten, ten problem, bo ten prąd jest praktycznie prawie że za darmo albo z bardzo niską opłatą.
Nie musi być słońca, yy, ponieważ to ograniczenie paliwa dziewięćdziesiąt procent jest sumarycznie po roku. Czyli są momenty, w których, w których to słońce jest, są momenty, w których to, tego słońca nie ma. Nasz ekogenerator jest droższy rzeczywiście w zakupie. W zakupie tak, w zakupie jest droższy od tradycyjnego agregatu, ponieważ ma no, technologiczne komponenty w środku, system inteligentnego zarządzania, magazyn energii, bardzo dużo, fo-, panele fotowoltaiczne, cała konstrukcja jest bardziej zaawansowana, dlatego jest on w zakupie droższy. Natomiast my jako Power Protect, Power Protect Rent proponujemy również klientom wynajem, ym, na przykład miesięczny i wychodzi znacznie taniej.
Podobało nam się to, że w tym kon- koncepcie e, z, nasza technologia jest, mimo że jest zielona, ale jest generalnie tanią technologią i się szybko zwraca.
Na ten dzień czekali miłośnicy fortyfikacji. Zorganizowano dla nich zimowe zwiedzanie Fortu Szóstego. Jak zwykle nie zabrakło atrakcji, a dla zwiedzających była to swoista podróż w czasie. Realia epoki przybliżali między innymi rekonstruktorzy.
Opowiedzieli nam troszeczkę o tym, co się działo tutaj w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Jak fort był zbudowany, kto na nim stacjonował, jak przedstawili też sylwetki żołnierzy niemieckich, którzy bronili Poznania osiemdziesiąt jeden lat temu.
I oprowadzanie jest podzielone, bo było takie oprowadzanie dla młodzieży, dla dzieci, mniej historyczne, trochę bardziej nawet na wesoło i jednocześnie grupa historyczna, która na takie dwugodzinny obchód fortu idzie. Cały czas wzbogacamy naszą wystawę, także no dochodzą różne rzeczy. Teraz na przykład dziewiętnastowieczny strug dorzuciliśmy do warsztatu yy, cieśli czy warsztatu stolarza, który zresztą działa tam teraz.
Tę czynność mężczyźni wykonują raczej cyklicznie i jak się okazuje poświęcają jej coraz więcej uwagi. Chodzi o golenie, które coraz częściej staje się nie tylko zwykłą czynnością. I właśnie goleniu tradycyjnemu poświęcone było nietypowe sympozjum, które odbyło się w niedzielę w Poznaniu. Jak się okazuje, to jak się golimy, wiele mówi o mężczyznach dwudziestego pierwszego wieku.
Mężczyźni dwudziestego pierwszego wieku to już jest coś innego niż nasi ojcowie czy dziadkowie, którzy mieli inne zajęcia, inne, inną pracę, inne aktywności. Współczesny mężczyzna, no oczywiście, że chodzi do barbershopu, chodzi do, do fryzjera, używa, używa dobrych produktów, a następnie pojawia się tutaj na takim sympozjum golenia, bo to jest też coś ciekawego, tradycyjne golenie na mokro, czyli to spotkanie z historią, z tym, co jest y, dla naszego zawodu w zasadzie najważniejsze. W tej branży się dzieje cały czas coś nowego. Widzieliśmy to dziesięć lat temu, kiedy następowała rewitalizacja fryzjerstwa męskiego i ona pojawiła się właśnie po latach, no możemy powiedzieć, dla działu męskiego chudych. To były zupełnie inne fryzury, e, zupełnie inaczej mężczyźni wtedy wyglądali. W dwa tysiące czternastym roku datujemy taką zmianę właśnie tej rewitalizacji, tej, te, tego nowoczesnego fryzjerstwa, które spojrzało w tył, spojrzało w dziewiętnasty wiek, spojrzało w dwudziesty wiek i zaczęło używać starych usług, starych fryzur, e, i tego wszystkiego, co nazywamy takim fryzjerstwem, anturażem takiego fryzjerstwa męskiego. Pędzel, krem, gorący ręcznik, golenie jednoostrzowym narzędziem, czyli albo, albo brzytwą, albo kręconą maszynką na żyletki, bądź po prostu takim, takim, takim substytutem brzytwy, która, w którą się wkłada połówkę żyletki. To jest dość niszowe działanie, to, to nie jest coś takiego, jak było, jak było kiedyś. Golenie brzytwą jest goleniem e, tradycyjnym i goleniem naj, naj, najbliższym ideałowi, najbardziej naturalnym, ale wymaga jednak pewnej precyzji, wprawy i nauki nie tylko same, samego golenia jako takiego, ale również wiedzy o brzytwie jako narzędziu.
To była ostatnia okazja, aby zobaczyć ciekawą wystawę plakatów pod tytułem Moda na papierze.
Ale w każdej prawie swojej pracy zostawia znowu jakieś drugie dno.
To była niepowtarzalna okazja, by zanurzyć się w opowieści o przenikaniu się mody ze światem grafiki. Projekty graficzne powstały w drugiej połowie dwudziestego wieku w Polsce i w Japonii. Z dzisiejszej perspektywy ich szeroko pojęty styl był zwierciadłem przemian społecznych, politycznych, historycznych czy ekonomicznych.
W latach osiemdziesiątych myślę, jeszcze nie, nikt nie myślał o tak zwanym pojęciu fast fashion, czyli tego, co nas teraz jest prawdziwym wyzwaniem dzisiejszego świata. Projektowania tak, że te ubrania właściwie bardzo szybko z tej mody wychodzą. Kupujemy dużo, wyrzucamy dużo, nie zdąży się to jeszcze zniszczyć, ale już zastępujemy ubrania czymś nowym. I jeśli sobie tak pomyślimy o, o całym tym problemie współczesności, o tych rosnących hałdach śmieci i tego jakby no w sumie nie, nie, niezbyt korzystnego dla nas, też dla planety tej, tej sytuacji, ten plakat staje się taki trochę profetyczny, czy ma, ma coś takiego w sobie dodatkowego.
Zaprezentowano osiemdziesiąt prac artystów, ikon projektowania takich jak Roman Cieślewicz, Waldemar Świeży, Eiko Ishioka, Makoto Nakamura czy też ostatni laureat nagrody imienia Jana Leśnicy, Kenya Hakara. Zbiory pochodziły z Galerii Plakatu i Projektowania Graficznego Muzeum Narodowego w Poznaniu. W miniony weekend doszło do pożaru na terenie rodzinnych ogródków działkowych w Gnieźnie. Przy tej okazji okazało się, że jeden z działkowców posiadał całkiem sporą kolekcję broni. Nie posiadał za to na nią zezwolenia.
Zabezpieczono broń i amunicję. Do tej sprawy policjanci zatrzymali dwóch mężczyzn w wieku trzydziestu siedmiu i sześćdziesięciu trzech lat. To mieszkańcy Gniezna. Ponadto funkcjonariusze z gnieźnieńskiej komendy dokonali przeszukania miejsca zamieszkania dwóch zatrzymanych mężczyzn. W ich mieszkaniu i garażu policjanci ujawnili kilkadziesiąt sztuk broni palnej. Były tam pistolety, rewolwery, karabiny, karabinki, a także amunicja i naboje. Zatrzymani usłyszeli w prokuraturze zarzuty i decyzją prokuratora zastosowano wobec nich dozory policyjne. Zgodnie z przepisami kodeksu karnego nielegalne posiadanie broni jest zagrożone karą pozbawienia wolności nawet do ośmiu lat.
Dzisiaj Światowy Dzień Życia Konsekrowanego, dlatego pamiętajmy w życzeniach i dobrych myślach o wszystkich członkach zgromadzeń zakonnych, tych żeńskich i tych męskich, o różnych formach posługi, jakie podejmują zakony w całej Wielkopolsce, zwłaszcza w te zimne dni opiekują się one bezdomnymi osobami w kryzysie bezdomności, dlatego tym bardziej dzisiaj składamy im serdeczne życzenia. Przypominam również o rozmowie na temat. Naszym gościem będzie Małgorzata Spychała-Suszczyńska, rzeczniczka Krajowej Administracji Skarbowej. To już wszystko, co na dzisiaj przygotowaliśmy. Zapraszam oczywiście na Panoramę Wielkopolską za tydzień. Do zobaczenia, do widzenia.